Ja w tej sferze emocjonalnej troszkę tak jak ja to postrzegam, później Zbyszek Kubalańca, szef kampanii wyborczej. Oczywiście wszystkie panie, panowie kandydaci też zabiorą głos. Chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Opolszczyzny za to, że ciepło nas przyjęliście na swoich, na naszych spotkaniach, na naszych ulicach, chodnikach, że pozytywnie reagowaliście na to, że prowadzimy kampanię wyborczą uśmiechnięci, skierowani do was, rozmawiający o waszych potrzebach i o waszych troskach. To wy jesteście dla nas kluczowi, zarówno w tej kampanii wyborczej, jak i w naszej pracy samorządowej, politycznej. Wielkie podziękowania dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich tych, którzy udostępnili swoje miejsca pracy, swoje miejsca działalności. Naprawdę przez te ostatnie tygodnie spotkaliśmy, spotkaliśmy się z wielką życzliwością i myślę, że też tą życzliwością Państwu odpłaciliśmy. Szanowni Państwo, nie spotkaliśmy się w naszym województwie z żadnymi konfliktami, z żadnymi problemami natury światopoglądowej, natury poglądowej, dlatego że jesteśmy województwem, gdzie od kilkudziesięciu lat uczyliśmy się wspólnie żyć w pojednaniu, w zgodzie. Uczyliśmy się wspólnie żyć, dlatego że tutaj przyjechaliśmy z różnych stron. Chciałbym, abyśmy to my, Opolszczyzna, byli przykładem tego, że w poniedziałek takie pojednanie, takie, taka zgoda będzie w każdym polskim domu. Bierzcie przykład z Opolszczyzny, ze Ślązaków, Wschodniaków, z ludzi z centralnej Polski, którzy tutaj przyjechali i tutaj chcieli spędzić swoje życie i prywatne, i zawodowe. Opolszczyzna jest tego dobrym przykładem. Od poniedziałku będzie taka cała Polska. Bardzo proszę, Zbyszek Kubalańca, kilka słów w sferze formalnej, proceduralnej.
Dziękuję, panie marszałku. Drodzy państwo, faktycznie ta kampania wyborcza chyba jest pod znakiem rekordów, bo jak kilka tygodni temu prezentowaliśmy tutaj drużynę, to mówiliśmy nie tylko o rekordowej ilości kobiet, ale również ilości samorządowców, społeczników, doświadczonych parlamentarzystów. I faktycznie ta drużyna jest wyjątkowa, bo nie mamy tutaj żadnych osób przypadkowych. Każda osoba, bez względu na to, czy była w pierwszej trójce, czy zajmowała końcówkę listy, pracowała, miała swoje środowisko, miała swój obszar działania i prowadziła kampanię. Jestem przekonany, że to przyniesie sukces i te ostatnie sondaże, zarówno lokalne, jak i centralne, przełożą się na wygraną. Kolejnym rekordem była ilość zebranych podpisów. Drodzy Państwo, nigdy w historii ani Koalicji Obywatelskiej, ani Platformy w naszym regionie nie udało nam się tak w krótkim czasie zebrać ponad prawie dwadzieścia tysięcy podpisów na listę zarówno sejmową, jak i kandydatów do Senatu. To pokazuje, że mieszkańcy Opolszczyzny czują tą zmianę. W przeciwieństwie do tego, co było cztery lata temu, gdzie nie, nie wierzyli w to zwycięstwo, teraz to zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki i mieszkańcy podczas spotkań, konferencji, debat mówili tak, dzisiaj musicie wygrać, tak, to jest ostatnia szansa, aby Polska została demokratyczna, aby nam żyło się tutaj w naszej Opolszczyźnie, ale również w kraju bezpiecznie i bezpiecznie w miejscu przyjaznym i tolerancyjnym. Ale myślę, że najlepiej o tym, jak było w kampanii, jakie odczucia i doświadczenia powiedzą ci, którzy byli na pierwszej linii frontu, czyli nasi kandydaci.
Zgodnie z kolejnością listy myślę, że tak będzie dla wszystkich.
Marszałek Kubalańca słowami pierwsza linia frontu w naturalny sposób mnie wywołał. Szanowni Państwo, odbyliśmy tysiące rozmów, tysiące spotkań. Nasza ekipa przejechała tysiące kilometrów. Myślę, że to gdzieś z pięć równików objechaliśmy, lekko licząc, a nie jest to nasze ostatnie słowo, bo dzisiaj po tej konferencji jeszcze jedziemy, tak jak i wszyscy kandydaci Koalicji Obywatelskiej w Polsce. Donald Tusk też do późnego wieczora będzie w ruchu. Walczymy o każdy głos, prosimy o każdy głos. Mamy ogromną świadomość wagi tych wyborów i tego, że od ich wyniku zależą losy Polski, nasze losy, losy naszych dzieci, naszych wnuków, że stawka w tych wyborów jest ogromna. W którą stronę Polska pójdzie? Czy Polska będzie na Zachodzie, w Unii Europejskiej, z największymi demokracjami tego świata, czy będzie się osuwała w taką szarą strefę, gdzie jest coraz mniej demokracji i coraz mniej rynku. Mamy za sobą spotkania w miastach dużych Opolszczyzny. Ja prosto z tego briefingu jadę do najmniejszej miejscowości na Opolszczyźnie, gdzie mieszka trzydziestu jeden mieszkańców, po to, żeby pokazać, że walczymy o każdy głos, że prosimy każdego, nawet w najmniejszej miejscowości, o to, żeby w niedzielę poświęcił te pół godziny i zdecydował o roli Polski. Chciałbym podziękować marszałkowi Andrzejowi Bule, marszałkowi Zbigniewowi Kubalańce za ich wielkie wsparcie, pomoc. Marszałek jest znakomitym przewodnikiem, gospodarzem. Mieliśmy okazję odbyć taką trzydniówkę. Wszystkie powiaty przejechaliśmy, mnóstwo spotkań. Chciałbym podziękować wszystkim kandydatom za to, że tak współpracowaliśmy, że ta współpraca jest wzorcowa, ona buduje drużynę na przyszłość, na następne wybory. Jesteście świetni, jesteście strasznie fajni. Dla mnie, jako kogoś, kto może nie z Polski centralnej, bo pochodzę z Dolnego Śląska, przyjechał tutaj, było to szalenie ważne, że mieszkańcy województwa opolskiego, moje koleżanki, koledzy, już teraz mogę powiedzieć przyjaciele, tak mnie świetnie przyjęli. Jeśli zostanę wybrany, o co walczę, będę całym sercem, które mamy tutaj na marynarkach i na strojach, po stronie Opolszczyzny, po stronie mieszkańców Opolszczyzny. Wygramy te wybory, będzie Polska inna, będzie Polska nie ponura, nie szczująca jednych na drugich, tylko będzie to Polska naszych marzeń, o jaką walczyliśmy W latach osiemdziesiątych w podziemiu, ja w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, dla jakiej wszyscy pracowaliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, żeby być dumni z takich budynków, z takich instytucji, z takich miast jak Opole, Kędzierzyn-Koźle czy Nysa, a przede wszystkim z fantastycznych ludzi. Do zwycięstwa!
Drodzy Opolanie, dziękujemy za waszą serdeczność, ale i troskę, którą okazywaliście nam na każdym kroku, każdego dnia, w każdej minucie tego dnia. Ale chcemy więcej, potrzebujemy od was więcej, by wygrać. Za dwa dni wybory. Najważniejsze decyzje dla Polaków. Decyzje o przyszłości Polski, o przyszłości naszego regionu. Każdy głos, każdy jeden głos będzie decydujący o tym, czy będziemy dalej członkiem Unii Europejskiej i będziemy mieli możliwości na rozwój naszego kraju, naszego regionu. Będziemy mieli możliwości do dostępu do dobrej edukacji, dobrej opieki zdrowotnej, taniego, taniej energii, ale i bezpieczeństwa i szacunku międzynarodowego. Idźmy do wyborów uśmiechnięci, z otwartymi oczami. Nie musimy ich zaciskać, nie musimy zaciskać zębów, nie musimy zamykać oczu, bo gdy zabetonuje nas PiS, może nam to pozostać na zawsze. Zatem piętnastego października podejmujmy najlepsze z możliwych decyzji.